Jak wygląda sytuacja polskich hodowców drobiu, odkąd pojawiło się w ubiegłym roku ogniska grypy ptaków? Czy ta sytuacja się zmieniła bardzo? Czy na razie sytuacja jest pod kontrolą?
Grypa ptaków niewątpliwie skomplikowała i to bardzo sytuację rolników produkujących drób, z tego względu, że w tych miejscach, gdzie są ograniczenia, czyli strefy zapowietrzone czy strefy zagrożone, no to tam powoduje to ekonomiczne straty i to poważne straty, co do których jest niewiedza, czy będą one zrekompensowane i w jakiej wysokości. A grypa ptaków oddziaływuje negatywnie na całe drobiarstwo, na całą produkcję drobiarską, bowiem ona cechuje się pewną bezwładnością. Nie można jej zatrzymać nagle, a polskie drobiarstwo dotknęły restrykcje z krajów zewnętrznych, no bowiem takie reguły te kraje przyjęły, że gdzie jest w jakimkolwiek kraju eksportującym do danego państwa wybuchnie jakaś epidemia zagrażająca ptactwu, czy trzodzie chlewnej, czy innemu towarowi, to wtedy te państwa wprowadzają całkowity zakaz wpuszczania takiego towaru, takiego mięsa z kraju, gdzie to zagrożenie wystąpiło. No i to jest poważna rzecz, dlatego że my jako Polska eksportujemy poza rynki unijne 20%. To jest 20% całego eksportu. No to 20% musi się znaleźć gdzieś na rynkach albo unijnych, albo wewnętrznych. Ale w Unii również jest pogrom związany z grypą ptaków, z występowaniem grypy ptaków. No i jest poważny problem, bowiem cała Unia Europejska jest po prostu przesycona towarem, który jest obecnie trudno zbywalny, a nie ma takich systemów, które by amortyzowały takie nadmierne ilości towaru. Jedynym sposobem na upłynnienie to jest obniżanie kosztów, obniżanie cen na towar i zachęcanie konsumenta do większego kupowania, do większego spożywania. I to jest tylko taka metoda obecnie.
Czy rozwiązania zaproponowane przez rząd, państwo, Ministerstwo Rolnictwa są odpowiednie, wystarczające, może zbyt restrykcyjne dla hodowców drobiu, bo one obejmują wszystkich hodowców, i tych małych, i tych ogromnych. I czy te rozwiązania są właściwe? Czy Powinno być coś zmienione?
No przede wszystkim można podziękować Ministerstwu Rolnictwa za to, że zajął się w bardzo szybkim trybie tymi zagadnieniami i stara się rozwiązywać problemy. Chociażby posłużę się takim przykładem, że kiedyś grypa ptaków w Polsce miała swoje miejsce, no i nie były rozwiązywane problemy z rekompensowaniem strat dla hodowców, a obecnie ci hodowcy, którzy ogarnięci są tymi restrykcjami, a mają zdrowy drób, a muszą sprzedawać dużo taniej, to będą mieli odszkodowania i to jest wielkie osiągnięcie, za które branża hodowcy drobiu na pewno ministerstwu dziękują.
Każdego roku odnotowujemy wzrost, powstaje coraz więcej producentów drobiu. Czy ten rozrost nie powoduje tego, że ten rynek trochę się wymyka spod kontroli i że trudno właśnie wprowadzać takie mechanizmy, które mogłyby zapobiegać epidemiom chorób, czy wypracować coś, co mogłoby zapobiegać właśnie tego typu sytuacjom, które mają miejsce teraz?
No tak, zbyt gwałtowny rozrost tej produkcji drobiarskiej w Polsce jest bardzo niepokojący, bowiem bez rozwiązań systemowych prowadzi ten rozrost, ta gwałtowna produkcja prowadzi do konieczności sprzedaży po coraz niższych cenach, bo tak jak wspomniałem, nie ma rozwiązań systemowych, które by amortyzowały spadki czy wahania cen. I jedynym tym sposobem jest sprzedaż po coraz niższych cenach. I to jest droga donikąd, dlatego że ten rozrost powoduje, że całe drobiarstwo sprzedaje coraz taniej i nie ma wartości dodanej, nie ma zysku i nie ma z czego pokrywać kosztów produkcji i powstaje problem zadłużenia ferm.
I tak na koniec, czy myśli pan, że polskie drobiarstwo czeka poważny kryzys, czy sytuację da się opanować?
Ja myślę, że dałoby się opanować, tylko że w Polsce istnieją, ja to tak określam, dwa drobiarstwa. Jest to drobiarstwo zgodne z zapisami w Konstytucji, gdzie rolnictwem powinny być objęte rodzinne gospodarstwa, w tym drobiarskie, a w Polsce bardzo dynamicznie rozwija się produkcja przemysłowa, rolnicza produkcja przemysłowa, w tym przemysłowa produkcja drobiu, gdzie są budowane milionowe fermy o obsadzie w jednym czasie, w jednym miejscu milion, a czasami więcej sztuk drobiu i to powoduje, że w jednym czasie, gdy ten drób dorośnie, jest to wyrzucane na rynek i jest to z niczym nieskoordynowane. Powtarzam, z niczym. Ludzie, przedsiębiorstwa, przedsiębiorcy budują coraz więcej ferm bez ogarnięcia zagadnienia możliwości zyskownego sprzedaży tego drobiu.